Dzisiaj z mikrofonem wylądowaliśmy na stoku, no w końcu ferie, choć jeszcze nie śląskie, ale już sprawdzamy, jak sytuacja na stokach. Dzisiaj wylądowaliśmy na jednym ze stoków w Korbielowie. No muszę przyznać, ośla łączka, no w każdym razie moje pierwsze kroki na nartach. No ale nie jestem tu dzisiaj sama, na tym stoku ze mną profesjonalny instruktor.
Nazywam się Grzegorz Goniewicz, jesteśmy na stoku dla początkujących.
Sprawdzamy, jak wyglądają tegoroczne ferie. Czy dużo ludzi wybiera się do Korbielowa, czy sporo osób chce nauczyć się jeździć na nartach, no bo podobno Pilsko to mekka dla nie tylko tych turystów pieszych, ale właśnie dla narciarzy. Dziś akurat trochę wieje, więc wybaczcie czasem, jeśli wiatr nam się wtrąci w rozmowy dzisiejsze. No dobrze, to zacznijmy od tego. Można jeździć na nartach i na snowboardzie, ale na czym jest łatwiej?
Ciężko powiedzieć, na czym jest łatwiej, bo uważam, że jeżeli zaczynamy swoją przygodę ze sportami zimowymi pod okiem fachowca, to zarówno narty, jak i snowboard są łatwe. I ja bym tu raczej szedł w stronę takich osobistych preferencji. Myślę, że jeżeli ktoś miał przygodę z łyżwami bądź rolkami, będzie mu trochę łatwiej na nartach. Z kolei jeżeli ktoś jeździł na deskorolce, mountainboardzie, to pewnie deska snowboardowa będzie dla niego łatwiejsza. No i nic nie stoi też na przeszkodzie, żeby spróbować i tego, i tego, i samemu wyciągnąć wnioski.
Ale teraz jak tutaj zerkam na stok, to dzieciaków chyba więcej jednak na nartach.
Nie da się ukryć, że obecnie narty przeżywają drugą młodość, bo 20-15 lat temu, gdy snowboard wchodził do Polski, stawał się bardzo popularny. Naprawdę wiele ludzi chciało go spróbować. No był po pierwsze modny, nowy, może troszkę amerykański, tak mówiąc potocznie. Teraz jednak narciarstwo zdecydowanie wraca do łask. Myślę, że to jest też spowodowane rozwojem technologii, sprzętu, różnych form narciarstwa, które stały się bardziej popularne.
Czyli co, lepiej najpierw spróbować nart, potem snowboardu, czy może odwrotnie?
Nie chcę tutaj faworyzować żadnego ze sportów. Uważam, że każdy ma swoje zalety i tak naprawdę aktywność na świeżym powietrzu jest tutaj najważniejsza.
No to muszę jeszcze zapytać, zanim przejdziemy do tych fachowych sprzętów, muszę zapytać o to chyba najgorsze, co możemy zrobić, to wpaść na stok, nawet na taką oślą łączkę, ale prosto z biurka albo z tej szkolnej ławki.
Niestety jest to prawda, ale w ostatnich latach, szczególnie wśród dzieciaków się to zmienia, bo wiele z naszych pociech na co dzień, poza oczywiście lekcjami WF-u, chodzi na zajęcia dodatkowe. Także te dzieciaki naprawdę w dużej większości są bardzo sprytne, ruchliwe, chętnie biorą udział w zajęciach. Niestety z ich rodzicami często bywa gorzej, no bo ta gonitwa dnia codziennego powoduje, że nie ma czasu na nawet małe aktywności.
No i tu bym zalecał jednak aktywny tryb życia na co dzień, bo to znacznie ułatwi naszą przygodę, znacznie poprawi też naszą jakość życia, no ale jak już nie ma czasu, żeby robić to na co dzień, to chociaż te miesiąc, dwa przed wyjazdem narciarskim warto by było pogimnastykować się, poćwiczyć, może jakieś bieganie, rowerek, bo na pewno zminimalizuje to ryzyko kontuzji, co jest bardzo ważne, ale też sprawi, że nauka będzie przyjemniejsza.
No ale przed samym wejściem na stok też jakaś krótka rozgrzeweczka się przyda.
Zdecydowanie rozgrzewka jest bardzo ważnym aspektem, o którym należy pamiętać, bo często widzimy narciarzy, że oni przyjeżdżają, zapinają narty, wyciąg i jadą na sam dół, tak? A jednak jest to sport, gdzie mięśnie dostają troszeczkę w kość i warto by było je przygotować na ten wysiłek, żeby nie skończył się nasz zimowy urlop w szpitalu.
Tego nikomu nie życzymy. No ale muszę, panie Grzegorzu, zapytać, rzeczywiście najlepiej pierwsze kroki na nartach czy snowboardzie jednak z instruktorem, nie ucząc się na własnych błędach w myśl zasady, jak się nie wywrócisz, to się nie nauczysz?
Myślę, że tak, że warto spróbować wziąć na godzinę czy dwie i na pewno zobaczymy dużo większy efekt tego, nauka będzie łatwiejsza, przyjemniejsza, bo mimo że są poradniki w internecie, YouTube, to nie zawsze mamy kogoś, kto nam podpowie, jaki błąd robimy. Sami siebie nie widzimy, wydaje nam się, że robimy wszystko dobrze, a okazuje się, że to nie jest takie proste, jak wyglądało w internecie.
Muszę zapytać o Korbielów, tak trochę z szerszej perspektywy. To jest takie miejsce, które daje możliwości dla tych, którzy dopiero zaczynają przygodę z narciarstwem czy snowboardem, ale też to jest dobre miejsce właśnie dla tych już wprawnych narciarzy.
Powiedziałbym, że przede wszystkim Korbielów jest miejscem dla wprawnych narciarzy, bo kilkadziesiąt lat temu były tak naprawdę trzy ośrodki w Polsce. Zakopane, Szczyrki, Korbielów i one były właśnie zarezerwowane dla osób umiejących jeździć. Trasy są tu dość wymagające, ale to nie znaczy, że nie jest to miejsce dla całych rodzin z dziećmi. Pojawiły się nowe wyciągi krzesełkowe, troszkę łatwiejsze trasy. Pojawiły się też miejsca takie jak te, na którym się znajdujemy, gdzie osoby zupełnie początkujące mogą stawiać swoje pierwsze kroki, a ich znajomi, rodziny, które już dobrze jeżdżą, przejeżdżają kawałek dalej na Pilsko i tam cieszą się naprawdę fajnymi warunkami narciarskimi i trasami, które mogą sprawić przyjemność.
No to w takim razie takie krótkie może namiary. Wprawni narciarze, choć ci pewnie doskonale znają już Korbielów, wybierają które z tych ośrodków właśnie tutaj w okolicy Pilska?
To, czy znają Korbielów, to też jest kwestia zagadkowa, bo niestety w mediach Korbielów ostatnio nie istnieje za bardzo, dlatego cieszy mnie pani wizyta. Zdecydowanie Pilsko w Korbielowie jest ośrodkiem dla dobrze jeżdżących osób szukających wrażeń poza trasami, ale są też w Korbielowie miejsca takie jak to, Czyli popularnie zwane ośle łączki. Mamy do wyboru wyciąg Cypisek, wyciąg Andiamo bądź wyciąg Dimbo, na którym zdecydowanie osoby nie mające styczności ze sportami zimowymi mogą stawiać pierwsze kroki.
Ile czasu trzeba, żeby tak właśnie, no już powiedzmy w miarę swobodnie sobie radzić na stoku? Ile z tej oślej łączki, ile razy trzeba zjechać?
Generalnie, jeżeli osoba początkująca jest w miarę sprawna, uprawia jakieś tam sporty, nie boi się przede wszystkim, to już po pierwszej godzinie z instruktorem jest w stanie samodzielnie wjechać wyciągiem dla początkujących i zjechać z takiej łatwej trasy. Często też w trakcie pierwszej godziny zaczynamy już skręcanie.
Ale
Umówmy się, po lekcji z instruktorem trzeba zostać poćwiczyć samodzielnie i skorzystać z kilku dodatkowych lekcji, by po kilku, 4, 5 dniach skorzystać z tych tras już takich bardziej wymagających i czuć się na nich w miarę pewnie.
Czyli spokojnie ten jeden tydzień ferii wystarczy, żeby rozpocząć tę przygodę.
Zdecydowanie tak. Oczywiście należy pamiętać, że mówimy tu o narciarstwie rekreacyjnym i bezpiecznej formie spędzania swojego wolnego czasu w górach, oczywiście na przygotowanych trasach dla osób w miarę początkujących, tak? Czyli nie pchajmy się od razu na te najbardziej wymagające trasy.
A jaki sezon właściwie macie i od kiedy w Korbielowie trwa sezon? No bo w pewnym momencie nieźle u was sypnęło. No ale też z drugiej strony na ten śnieg trzeba było trochę czekać.
Tak, to prawda. Ciężko powiedzieć, od kiedy jest sezon, bo tak naprawdę pogoda potrafi spłatać dużego psikusa i tak jak rok temu w styczniu mieliśmy 20 stopni, nikt by tego nie przewidział. Tak w tym roku zima przyszła dość wcześnie, bo już pierwsze ośrodki otworzyły się w Polsce w listopadzie. W Korbielowie zaczęliśmy działać już w grudniu, mniej więcej w połowie grudnia i jest to też mocno uzależnione od sztucznego naśnieżania, bo o ile w całym kraju może nie być śniegu, może być ciepło, tak w górach zawsze ten mróz, szczególnie nocami, jest i pozwala to naśnieżyć stoki i je przygotować. Oczywiście opady naturalne, tak jak pani wspomniała, są bardzo ważne, ale zdajemy sobie sprawę z tego, że tego śniegu nie ma już tyle, co 20-30 lat temu. Nie zdarzają się niestety tak śnieżne zimy.
Ale musimy zdementować, jeśli w Warszawie, Katowicach czy Krakowie śniegu nie ma, to w Korbielowie jest. I jest go no, pod dostatkiem.
Zdecydowanie tak. Państwo tego nie widzą, ale musicie uwierzyć nam na słowo. Śniegu mamy dostatek, noce są mroźne, w dzień piękne słońce, bezchmurne niebo. Idealne warunki, by cieszyć się nartami.
A jak pan ocenia ten pomysł z kumulacją terminów ferii? No, dacie radę <laughs> obsłużyć takie skumulowane ilości narciarzy i snowboardzistów?
Jeżeli mówimy o Korbielowie, to tutaj te ilości narciarzy obecnie nie są zbyt wielkie, ale jeżeli mówimy ogólnie o naszym kraju, Polsce i innych ośrodkach, to uważam, że kumulowanie tego w krótszy okres nie jest dobrym pomysłem, bo tak jak mówiłem, zima zaczyna się już początkiem grudnia i pozwala włodarzom ośrodków na naśnieżanie tras.
Więc ten sezon tak naprawdę potrafi trwać 3 do 4 miesięcy. W wyższych partiach gór Pilsko, Tatry on trwa nawet do początku maja, więc kumulowanie tego na pewno nie będzie dobre dla osób prowadzących wyciągi bądź jakieś usługi turystyczne typu noclegi, ale także dla czasowiczów, bo przyjeżdżając w krótkim okresie czasu cała Polska, tak jak pani powiedziała, skumuluje się na tym stoku. No i przełoży się to na większe kolejki, mniejszy komfort i pewnie mniejsze bezpieczeństwo.
Wspomniał Pan o kolejkach, no i trzeba też jasno powiedzieć, że w Korbielowie tych kolejek specjalnie nie ma. Jak ktoś chce, no właśnie, poszaleć sobie na stoku mniejszym lub większym i nie doświadczyć stania w kolejce, no to gdzie jak nie tu?
Zdecydowanie Korbielów, tak jak pani powiedziała, kolejek tutaj brakuje. Oczywiście zdarzają się momenty, być może w środku dnia, że do tego wyciągu kilka minut trzeba poczekać, ale zdecydowanie jest to dużo krótszy okres oczekiwania niż w bardziej popularnych ośrodkach. Także jeżeli szukają Państwo ciszy, spokoju, pięknych górskich krajobrazów i świetnych warunków narciarskich, to zapraszam Was do Korbielowa.
No i jeszcze jedna kwestia, bardzo popularne ostatnio, wspomniał Pan o modzie na narty, na snowboard. Niedawno zawitała ta moda na skitury. Wyjaśnijmy słuchaczom dokładnie, na czym polega jazda, jeśli tak można powiedzieć, na skiturach i z czego wynika ta cała popularność.
Należy zaznaczyć na początku, że mamy narty skiturowe, ale też snowboardziści mają splitboardy, czyli rozdzielane deski, które wyglądają tak jak narty i dają im możliwość podchodzenia i zdecydowanie jest to bardzo popularna i modna ostatnio, szczególnie od czasów pandemii, forma spędzania czasu w górach. Daje nam możliwość przemieszczania się po górach bez korzystania z wyciągów, docierania w niedostępne miejsca, a następnie oczywiście cieszenie się świetnym zjazdem w dziewiczym śniegu w niedostępnym terenie.
No ale to raczej propozycja dla tych, którzy ośle łączki mają dawno za sobą.
Dokładnie tak, o ile samo podejście niekoniecznie sprawi problemy, bo zwykle idziemy gdzieś tam po szlaku albo w jego okolicy, to zjazd w terenie, który nie jest przygotowany, nie jest wyratrakowany, wymaga już odpowiednich umiejętności. Dobra znajomość, technika, doświadczenie jest wskazana, żeby nie korzystać z pomocy służb typu GOPR.
No oni tak, podejrzewam, mają w sezonie sporo roboty.
Dokładnie, dlatego zdecydowanie praktyka i szkolenie.
No to panie Grzegorzu, jeśli możemy, zajrzyjmy też do waszej wypożyczalni i spróbujmy coś dobrać, no bo to też jest sztuka, żeby jeździć i w butach, i w sprzęcie dobranym, no właśnie pod konkretną osobę, bo tu jest chyba klucz do sukcesu.
Dokładnie, źle dobrany sprzęt potrafi być niekomfortowy, niewygodny i nauka na nim nie będzie tak łatwa i prosta jak na odpowiednio dobranych nartach.
No to w takim razie idziemy.
Tak jest.
No i wchodzimy do wypożyczalni. Sprzętu tutaj całe mnóstwo. Może coś się znajdzie na reporterkę. Niezbędnik początkującego narciarza, no to pewnie narty. No ale jak je dobierać? Co tu decyduje o długości, wielkości?
Najważniejszym czynnikiem jest wzrost, ale też często pomijana przez niektórych waga, bo są różne narty o różnym stopniu twardości i waga tu też naprawdę jest ważna. Nie można ciężkiemu facetowi na początek dać miękkiej narty, szczególnie jeżeli mamy twardy, oblodzony stok, który często się zdarza po sztucznym naśnieżaniu. Waga jest ważna też przy ustawianiu wiązań narciarskich, o czym początkujący często nie mają wiedzy, a jest to najważniejsze dla naszego bezpieczeństwa. Narta przy upadku ma się wypiąć i zabezpieczyć nasze kolana przed nieprzyjemnymi skręceniami.
Jeśli mówimy o ustawieniu wiązania, to jest kwestia tego nachylenia w bucie?
Nie, jest to kwestia siły wypięcia, czyli w trakcie, gdy zrobimy błąd i nasza noga mogłaby się nienaturalnie wykręcić, to wiązanie powinno odpiąć buta, mówiąc potocznie, żeby zapobiec temu wykręceniu.
No dobra, nie zdradzajmy mojej wagi i wzrostu, <laughs> ale które nadawałyby się, no właśnie, żeby tak spróbować zjechać.
Dla osoby początkującej zdecydowanie polecam narty allroundowe, all mountain, które będą dość uniwersalne w każdych warunkach i nie będą na tyle wymagające jak narty na przykład gigantowe bądź slalomowe. Taka narta powinna być mniej więcej 10 do 15 cm krótsza niż nasz wzrost.
No ale podejrzewam, że kask to też niezbędny element.
Zdecydowanie kaski są bardzo ważne w kwestii bezpieczeństwa. W Polsce przepisy mówią, że są obowiązkowe do 15 roku życia, ale zalecamy założyć kask każdemu, kto przebywa na stoku, bo zawsze jest to dodatkowa ochrona i bezpieczeństwo.
A jak to jest z kijkami? One są właściwie konieczne czy nie?
Zdecydowanie są konieczne, bardzo ułatwiają naukę, bardzo poprawiają naszą sylwetkę i rozłożenie ciężaru ciała na nartach. Niestety bardzo dużo narciarzy, szczególnie tych, którzy stawia swoje pierwsze kroki samodzielnie, zapomina o nich. Stąd później w dalszym etapie nauki bądź w dalszym etapie narciarskiej przygody wychodzą błędy, które później nie jest łatwo, że tak powiem, wyplenić.
No właśnie o to muszę zapytać, jak tak obserwujecie podczas szkoleń, no tych innych na stoku, widać te błędy, że tu ktoś jednak chyba samoukiem jest?
Widać, szczególnie jeżeli jeżdżą narciarze bez kijków, to już można śmiało stwierdzić, że jest to samouk, bo nikt mu nie wytłumaczył, po co są te kijki, jak ich używać i osoba znająca się na szkoleniu bez problemów wyłapie takie błędy.
No dobrze, mamy kije, mamy dobrane narty, mamy kask, ale jeszcze buty.
Tak, buty. Najważniejszy jest tu rozmiar buta, długość stopy podawana w centymetrach. But taki musi być przede wszystkim dobrze dobrany, wygodny, nie może nas nigdzie uciskać ani obcierać. I co ważne, pięta musi się dobrze trzymać. Jeżeli ta pięta gdzieś nam idzie do góry, unosi się, to znaczy, że jest to za szeroki but dla nas, bądź nie jest dobrze dopięty. Taka ruchomość stopy w bucie może powodować obtarcia, które nie będą komfortowe w kolejnych dniach i mogą zniechęcić do dalszej jazdy. Pani redaktor, zaczynamy od wpięcia buta poprzez włożenie jego przedniej części do przedniej części wiązania.
Próbujemy.
Następnie sprawdzamy, czy pięta trafiła w zapięcie tylne i naciskamy. Jest pani zapięta.
No i jeszcze powtórka na drugiej nodze.
Mocno naciskamy. O właśnie.
I co? I na stok?
Tak, na stok, jeszcze tylko kijki, kask i jest pani gotowa.
Panie Grzegorzu, jak to się odpina?
Odpina się poprzez naciśnięcie kijkiem. Mamy tutaj taki specjalny dołek, który wkładamy kijek i naciskamy, jednocześnie unosząc lekko piętę. Jedna noga jest wolna i druga też. Teraz możemy zaczynać szkolenie narciarskie. Zdecydowanie na początek zalecamy opanowanie podstawowych elementów, takich jak podchodzenie, obroty, przygotowanie do zjazdu i poruszanie się na wprost w płaskim terenie. Dopiero wtedy złapiemy taką podstawową równowagę, balans na nartach i będziemy mogli przejść do zjazdu. Podstawową techniką do nauki jazdy na nartach jest jazda pługiem. Jest to technika wyjściowa, hamująca.
No to trochę w takim razie to szkolenie jeszcze potrwa. Drodzy słuchacze, dajcie mi chwilę, no i później będziemy kontynuować naszą wizytę w Korbielowie. Tymczasem ja pobieram nauki.